Dobrze, a teraz, kochani, podbijamy absolutny europejski rekord w tańcu. Czy każdy ma swoją parę?
Bo jeśli nie, to proszę teraz w lewo, w prawo, ładnie się zapoznać i zaczynamy. Kto wie, co się skończy właściwie, a co się zacznie dzięki temu tańcowi.
No i moi drodzy, que sera, sera Marcin! Nasza publiczność jest gotowa do tańca. Czy tak jest?
Wrocław, jesteście z nami? Słuchajcie, byliśmy już w Grecji, byliśmy już w Hiszpanii, a teraz zmieniamy nieco klimat, ale na pewno nie zwalniamy tempa. Przenosimy się do Wiednia, do Opery Wiedeńskiej, na bal.
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be?
Ale ten bal oczywiście nie odbędzie się bez państwa, dlatego wszystkich na rynku i przed telewizorami zapraszam do walca. Moi drodzy, na trzy.
Will I be pretty? Will I be
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pięknie! Tak jest, można rękami.
Que sera, sera.
I raz, dwa, trzy.
Whatever will be, will be.
Super, widzę, że ty już się dobrał w pary. Przód rękami.
The future's not ours to see.
I uwaga, panowie, prosimy panie do tańca.
Que sera, what will be, will be.
Maćku, zaproś Basię do tańca, niech nie stoi samotnie.
When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead.
Panowie, rozglądamy się, jeżeli widzimy jakąś samotną panią, no to szybko porywamy ją do tańca. Być może okaże się miłością naszego życia.
Will we have rainbows day after day?
I uwaga, słuchajcie, odbijamy i...
Here's what my sweetheart said. Que sera, sera.
Pięknie!
Whatever will be, will be.
Zobaczcie, jak wam idzie!
The future's not ours to see.
Słuchajcie, no pan nie stoi, pan prosi tą dziewczynę, taką ślicznotkę do tańca!
Que sera, sera.
I na
Tośmy sobie
What will be, will be.
trzy!
powalcowali, żeby nam się tylko nie zakręciło w głowach. Wielkie brawa dla seniora Mroczka!
Tak jest! Słuchajcie! Niech wam się kręci przez ten cały 2015 rok! Dzięki, jeszcze się spotkamy!
Dzięki.